Siemanko, witam na kanale Sienaprawi. W dzisiejszym filmie postaram się usunąć tutaj poprzez szlifowanie te ubytki na tych aluskach. 17 z Golfa, piątki. Zobaczymy, czy uda się to usunąć. Tak to się przedstawia, tak to wygląda. No może się usunie, może nie. Może się obędzie bez lakierowania. Chociaż tutaj ktoś jeździł intensywnie po krawężnikach. Niby to źle nie wygląda, ale może uda to się uratować, nie wiadomo. Dobra, to zacznę może od papierka 240 albo 180. Zobaczymy. Drugie ujęcie tutaj z naprawy alufelg. Tu widzimy spore takie ubytki. Naprawdę to kiepsko wygląda. Kiepsko te ranty ściachane. Będę musiał użyć szpachli. Ale co do tych ubytków tutaj, znaczy tych zarysowań, to mam tutaj pomoc w postaci takiej szlifierki. Zakupiłem sobie. No, sprawdza się bardzo dobrze. Firma Craft and Del. Zła ostrość. O, nie chcę złapać. No. Z woreczkiem elegancko tutaj. Nie kurzy się, można pracować elegancko. O, i tu już mamy częściowo przygotowane. Tu mam dwa koła. Z tyłu za mną trzecie, to jest czwarte. Takie ubytki staram się zeszlifować. A co się nie będzie dało, to uzupełnię szpachlą i będzie git bajera. No i tak, tutaj kilka chwil ze szlifiereczką. Tutaj ogólnie zostały tylko ranty do zrobienia, ale ranty to jest, może wezmę ręcznie papierkiem, a jak nie, to niestety będę zmuszony uzupełnić to szpachlą. Zobaczymy. Takie tutaj ubytki. No jest tego troszkę.
Ogólnie renowacja, robota przy alusach daje mi taką, no mogę to nazwać satysfakcją, bo naprawdę ze zniszczonych kół alusów mogę naprawdę zrobić ładne koła. Widzieliście już na kanale na pewno. A jak nie, to zapraszam. Znajdźcie sobie, obejrzyjcie. No, a ja zabieram się dalej za robótkę i widzimy się w kolejnych wejściach. Profesjonalna lakiernia. Bardzo profesjonalna. Etap schnięcia w środku alufelg, w środku. No i tak życie płynie, kurwa, w garażu. Elo.
Siemanko, właśnie widzicie efekt końcowy. Aluski już zrobione. Za chwilę zobaczycie, jak to wygląda na samochodzie. Mój koleżka zdecydował się na całkowitą zmianę koloru alusów. Jak widzieliście, wcześniej były to dwa kolory, a teraz czarny połysk. Ocencie sami, jak to wygląda w zestawieniu z białym kombi. Właściciel jest zadowolony. Ja również z efektu jestem zadowolony. Pozdrawiam Was i do następnego filmu. Siemanko.